Cześć, siemano, witam wszystkich. Ja jestem Forever, zapraszam do kolejnego materiału na kanale. Moi drodzy, chciałbym przy okazji też powitać nowych widzów na kanale. Witam Piona. Siemano, dzięki, że jesteście, że subskrybujecie. Fajnie, że jest taki miły, pozytywny odzew. Też za łapy w górę wam dziękuję. Słuchajcie, topka, nie wiem, nie wiem czemu was jarają te topki. Czemu wam się to dobrze ogląda, nie mam bladego pojęcia. Brak danych dla tego rankingu. Na świecie nie ma nikogo. Znajomi, świat, nic nie ma. Chciałem nagrać dla was top jeden Chin i jeśli ktoś znajdzie mi konto <laughs> obecnej topki, to będę wdzięczny, ponieważ po tych znaczkach ciężko mi cokolwiek jakby znaleźć, więc stwierdziłem, że zobaczymy, jak gra Afryka i zobaczycie, że Doru to nie byle kto.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Właśnie, tutaj jeśli chodzi o topka Chin. <laughs> Nie mam pojęcia nawet, jak to wyszukać. Jeśli wpisuję, właśnie już to wyszukiwałem, czegoś takiego w ogóle nie ma. Jeśli wbijemy sobie na tłumacz, to te wszystkie znaczki oznaczają grupę zadaniową do spraw czerwonych krwinek. Cokolwiek by to znaczyło. Więc wpadłem na pomysł, żeby zobaczyć, jak grają ludzie z, Afry- z Afryki. No i mamy Doru. Doru to jest właśnie ten gracz. No, na typowego y, mieszkańca Afryki nie wygląda, ale nationality jest South Africa, czyli Afryka Południowa. Grał w jednych z takich profesjonalnych drużyn w Counter-Strike Global Offensive. Tutaj widzicie, że dwudziesty trzeci rok, no można powiedzieć, że to jest były pros. Grał właśnie w drużynie Bravado Gaming. Także Doru to nie byle kto i mam nadzieję, że zobaczymy jakiś fajny gameplay, fajną gierkę. Wybrałem, moi kochani, Ancienta, ponieważ jest to moja, jedna z moich ulubionych map. Ostatnio jak gram cały czas Anubisy, to tylko jest ten kurde Anubis, ale w końcu udało mi się znaleźć takiego Ancienta, gdzie i Doru fajne tam fragi robi. Przy okazji zobaczymy, jak gra były profesjonalny gracz. No na pewno gra lepiej niż tam ludzie, powiedzmy, z Europy, których tam widzieliśmy. Przynajmniej mam taką nadzieję, bo demka jeszcze nie oglądałem szczerze, ani jednej rundy, tylko zobaczyłem właśnie, jak tam fragowo. Pierwszy frag. Tak trochę kąty sprawdza, wiesz, tak jakbym, tak jakbym zerkał, tak wiesz, spod okularów, nie? Tak celownik niżej, ale to no, ma może jakiś właśnie, jakiś plan na to.
Dobra, dwa fajne fragi. No i został jeden sam C T. No i z tego, co chyba widziałem na początku, bo widziałem też ile killi, no to chyba... Nie, myślałem, że Dor go skasuje. Wydawało mi się, że widziałem cztery kile. Słuchajcie, jeśli jesteście w stanie znaleźć mi konto Steam albo jeden z, albo po prostu jakąś historię meczów tamtego gracza z Chin z topki, możecie mi podesłać, czy na Facebooku, czy na Insta, link do Insta i do Face'a macie na tym, w opisie pod tym materiałem, ewentualnie w komentarzach tam, może jego nazwę, bo nie wiem, czy jak wkleicie link do Steama, czy link do historii meczów, to nie trafi to do spamu, czy tam wiecie, YouTube tego, YouTube to zabroni, nie wiem, zablokuje, czy cholera wie co. Dobra, poczekał, spoko frag. Teraz tak, zobaczymy, on tutaj, on myślę, że jest tak, tak poczuty. Zobaczcie też, jak właśnie, jak, jak spra- sprawdza sobie kąty. No można powiedzieć, że celownik nie jest tak, wiecie, tak mechanicznie e, aimowo przy sprawdzaniu kątów, jak e, na przykład drużyny typu G dwa czy Vitality, jak, to, jak oni sprawdzają kąty, gdzie, gdzie ten celownik w ogóle jest. Tak jakby była jedna jedyna możliwość trzymania celownika na poziomie głowy, w sensie, że jak sprawdza kąt, to cały czas ten celownik jest tam, gdzie jest ten poziom głowy, kiedy gracz stoi w miejscu, nie? No tak sobie trochę, wiecie, tro-, trochę niżej, trochę wyżej. A to kto jak chce, czy możecie nawet robić takie łódki przy sprawdzaniu pozycji jak Pasza, kiedy ma celownik, yy, mogę rysować? Tak, kiedy ma celownik tutaj, no to sobie takie, wiecie, takie łódeczki robi, tak flikuje, nie? Niektórzy robią tak, niektórzy równo w pionie, a na przykład Pasza Biceps, nie wiem, czy zauważyliście, od czasów Global Offensive, czy nawet od czasu jeden sześć ma tak, że on po prostu sobie pyk, pyk, tak sobie flikuje. Takie łódki sobie, takie uśmieszki, literki U, łódeczki sobie zakreśla. No i lećmy dalej na Dumbledore'u. O, tutaj właśnie, nie wiem, czy chcecie właśnie te takie highlighty, żeby zobaczyć właśnie, jak gra do najlepszych momentów. Możemy w sumie polecieć, zobaczymy przy okazji. Będzie taka chwila, chwila spokoju i frag. Teraz nie przebija, nie przewija, bo... Uuu. Ale ustawi się tutaj, wiecie, w linii. No, zdobył fraga. Tam na B S-ie w sumie nawet dwa fragi. Nie wiem, czy to kwestia źle rzuconych granatów, ale te dwa najdy i jeszcze hit chyba z M-ki powinny go załatwić.
Tak, tamtą... To białe, tam da się skanować. Jakbyście zastanawiali się, czemu tam akurat strzela. Teraz kolejne wyjście na mida. Zobaczcie, gdzie, gdzie, gdzie flash tego C T K poleciał. On sobie odbił flasha i kompletnie tam. On nie zdawał sobie sprawy w ogóle, w którym miejscu tego flasha odbije. Już lepiej rzucić po prostu flasha, jak macie tutaj ścianę. Tam, gdzie on stał, C T K stoi tutaj. Lepiej odbić tego flasha po prostu w, pionowo, prostopadle do ściany. Wtedy ten flash wybuchłby mniej więcej no, w granicach tej, tego obszaru. No to widzicie, że wtedy na powie Dumbledora, na, na powie Doru, on tego flasha by dostał. No ale tamten C T K premierowy, no o tym niestety nie wiedział. Myślę, że wy też zdajecie sobie sprawę, jak, jak rzucać granaty. Tutaj timing. Też mu nikt nie coverował za bardzo z A B S-em. Uuu, kurde. Myślałem, że to będzie, wiecie, to będzie frag. Tutaj szok. Dobra, kałaszek podniesiony. Kurde, ty, panie! Panie, ja tutaj fragi chcę zobaczyć, a nie jak ty jakieś dętki robisz. No, w końcu jest frag. <coughs> Mnie to zawsze zaskakuje. Dlaczego ludzie na premierach czy na matchmakingach, nawet na faceitach czasami yy, skracają yy, smoka na pełnej piździoszce. To znaczy, że słychać kroki, przecież lu- ludzie będą y, słyszeli, że, że się zbliżacie, jak puszujecie smoka. Oj, oj, oj. Chyba jednak y, wyłączymy ten, ten tryb, bo pokazuje naprawdę jakieś głupie sytuacje, takie, że czasami on strzela, wiecie, nie wiadomo jak dobrze. Też tutaj nie mamy tak naprawdę mm, takiego jakby mm, tick rate'u, tego samego, to, co, to co on widzi. Tutaj jest jakiś inny tick rate chyba na tych, nie ma tego subticku, wydaje mi się, tylko jest, no nie wiem, czy trzydzieści dwa tick rate, tak jak, przepraszam, tak jak się oglądało demka w Global Offensive, czy tutaj jest, nie wiem, nagle na, na powach jest tick rate sześćdziesiąt cztery. Dobra, zobaczymy, tutaj widzę, że jest ten podjazd cave'a. No heada wyrwał ładnego, nawet Doru napisał właśnie, że ładny strzał, że docenia takie heady. No takie heady z Digla naprawdę ładnie, czasami fa- fajnie pochwalić, wiecie, przeciwnika, że pizgnął naprawdę super heada. I oni nawet, oni rozpoznali właśnie Doru, tam pewnie sprawdzali konto, oni wiedzą, na kogo grają tak naprawdę. Info poszło, sprawdzą na pewno.
Zobaczcie. Taka pozycja, nie ma, nie ma mida, spodziewali się w sumie, że zagra ktoś okno i zagra donat, no bo jeśli C T nie zajmują mida, to prawdopodobnym jest, że grają defensywnie, albo trzech B i powiedzmy donat i bombsite A, albo tak pasywno-defensywnie w sensie donat i z okna, jeśli tam tego smoka nie ma, mógł ewentualnie sobie rozbić czy coś, ten by rzucił flesza pod schody i on mógłby na przykład w tym samym czasie piknąć po rozbiciu tego smoka na, na mida. O, oni byli pewni, że nikogo w ogóle w basenie nie ma. No i Doru tak naprawdę też z, między innymi przyłoży się do tego, żeby tą rundę wygrał. Możecie też sobie zobaczyć, jak on zajmuje mida, mimo tego, że jego teammateci jakoś za bardzo tego cave'a nie grają. Bo jeśli ktoś gra agre-, agresywnie, to już nie będę pauzował, jeśli ktoś gra agresywnie mida, w sensie yy, dwóch C T-ków tutaj podjeżdża, jeden patrzy właśnie w zakręt, yy, drugi wskakuje na heaven, no to jeśli oni grają, powiedzmy jeden gra pas-, pasywnie, nie wiem, z shorta albo z longa, tutaj lecą powiedzmy jakieś tam dwa palaki, powiedzmy tutaj jeszcze na, na przejście jakiś najdzik leci, żeby spowolnić ich. To czasami fajnie, że oni mogą rzucić, rzucić tutaj takiego flesza, żeby ewentualnie oni musieli się schować w tej dupie, żeby po prostu gracz z cave'a mógł zająć pozycję, żeby mógł się wcelować. I wtedy jeśli grają agresywnie mida, no to od tego cave'a powinien, powinna być pomoc. No ale wiecie, czasami jak gra się tam solo Q, czy jakieś tam duo, trio na premierach, nawet czasami piątką, no to, no to ciężko jest. Zobaczcie właśnie, jaki leci palak głęboki. I oni są tym palakiem kompletnie zatrzymani. Tutaj rampa czysta, więc powin-, powinien lecieć call, że uważaj na bombsite A. Jeden z mida już powinien cofać. Właśnie to jest Doru. Bo na midzie nic się nie działo, pod B nikogo nie widzieli. Ale domyślają się, że może to być coś grubszego pod bombsite'em A. Mądrze tutaj gra właśnie Deadpool, że jest taki, takim lurkiem, nie? No i wtedy zobaczcie, Deadpool zdobywa fraga i już leci rotka na bombsite B. Na bombsite A będzie trochę mniej zawodników, więc oni w drugie, trzecie tempo trochę za wcześnie się pokazali. Bo Doru wie, że jest gdzieś ten lurk od B, no i musi się go pozbyć. Wtedy jak, jak go rozwali, no to poleci od razu, no tak jak myślałem, poleci od razu na bombsite A. No tamten od Donato powinien jakoś inaczej się schować, bo jeśli on podejdzie tutaj, w sumie nawet nie musi, powinien zaraz tego sprawdzić. Właśnie Donat. No i niezbyt trudna runda. Tutaj znowu będziecie mieli podjazd midem, z tym, że zakręt chyba będzie palony, bo jeszcze nie widziałem tej rundy.
Dobra, no i zobaczcie, tak, tak się powinno grać mniej więcej e, Heaven, nie? Wie, wie, że jest jeszcze na zakręcie, tutaj widzi dwóch, więc jest info o, o wszystkich. No i ostatniego był, ostatni był widziany na zakręcie. Ten fioletowy akurat go tam zespotował, pokazał się na radarze. Więc jedyne co, co może być, no to na, na respie Tero gdzieś. Tym bardziej, że A już gościu skrócił tam A maina. Więc musi być pod B, pod bramą. Bo zobaczcie, gdzie on jest. On jest kompletnie zamknięty. On jedynie co może zrobić, to exit fragi i nic więcej w takiej, w takiej sytuacji. Ale czy, czy zrobi te exity? No Kiwi celownik nie tam, gdzie powinien. Zobaczcie w ogóle też, jakie to są, jakie to są ratingi, nie? Dumbledoru gra jak Smurf tak naprawdę, jakby smurfował. Też to możliwe, że jest jakiś, jakiś premade. No, zwróćcie uwagę na ich pingi. Tutaj, kurde, ja bym chciał mieć taki ping na, na Faceicie, czy nawet na premierach. Jak tam gram raz, raz na ruski rok. jeden dwanaście to, no to nie jego mecz, ale zobaczcie też, jakie ratingi. osiem tysięcy, trzydzieści jeden tysięcy. Nawet tutaj osiem tysięcy przeciwko tym dwudziestu jeden tysiącom, no to no nic ziomek nie, nie, może, nie jest w stanie zrobić w tym meczu. Zastanawiam się, czy właśnie ludzie, którzy mają takie ratingi niebieskie, czy nawet tam fioletowe, różowe, czy znają mniej więcej standardy, jak się, jak się gra. Ilu C T na A, na midzie, na B i tak dalej, na, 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 na przykład na tej mapie. Wróci sobie. Jego teammateci idą od tego. Od pleców. Mógł iść nawet cave'a w sumie. No. <laughs> No to nie, niefortunnie. Oj, oj, oj. Zdziwiło mnie, dlaczego chciał zbejtować yy, skacząc tak naprawdę. Uuu. No, widać Dumbledoru, znaczy widać Doru i widać Kiwiego, powiedzmy, jaka jest różnica między nimi. Nie wiem, czy zdążyliście zauważyć. Czy też nie. Dumbledoru, gdzież pan tutaj jest? Kurde blade, jesteś pan. Dobra, tutaj też będzie jakiś, jakiś frag. I oni nawet się ciesz cieszą, mimo że wiedzą, że przegrają, mogą przegrać ten mecz, no to cieszą się, że na przykład zdobyli fraga na nim, no bo oni zyskują sobie wtedy morale, no bo gościu grał tam kiedyś profesjonalnie i widzą, że jak zdobędą fraga na nim, to jest git. Tak jak ja kiedyś grałem, powiedzmy, na, na Magiska z, z Vitality, chyba na, na Mirażu, jest filmik na YouTubie, to jak zdobyło się, jak załatwiło się Magiska, no to miało się takie poczucie, kurde, załatwiło się prosa, nie? I jest, jest fajnie, jest git.
A to nawet dwa fragi. Sorry, myślałem, że jednego tam widziałem. No i wtedy jak załatwiłem Magiska albo nie wiem, to chyba na, na streamie wtedy grałem. Skasowa-, skasowaliśmy go tam na midzie. No to było takie, takie wow. No ale to wiecie, no Magisk, no gra premiery, to nie żaden tam Faceit, nie żaden Major. Więc Magisk na premierach myślę, że nawet y, tam się nie pocił, grał sobie na luzie, może nie wiem, jakąś rozgrzeweczkę sobie kręcił czy coś tego typu. Albo testował sobie jak tam premiery, ilu cheaterów jest na, na premierach. Ale fajne, fajne uczucie, spotkać prosa w meczu. Już nawet nieważne, żeby zdobyć fragi, tylko grać na niego, mieć możliwość właśnie grać na gościa, który poziomem ni- niszczy mnie, niszczy teammateów i tak dalej. No, taka spoko runda, szybka. Także moi drodzy, to będzie chyba na tyle i mimo, że Dumbledore tutaj ma trzydzieści jeden tysięcy, teraz ma trzydzieści jeden z kawałkiem, czy tam trzydzieści tysiaków z kawałkiem, już nie pamiętam. To wydaje mi się, że gra o wiele lepiej niż powiedzmy tam ten Tricky, Krix, czy tam cała, cała reszta topki, której, którą żeśmy oglądali. Myślę, że on prędzej czy później tą topkę wbije. Bo jak patrzyłem historię jego meczów na premierach, no to jeden mecz plus sto piętnaście elo, drugi mecz sto dziewiętnaście elo, kolejny sto trzynaście, coś tego typu. No i następny wpierdziel i minus pięćset. Czyli musi zagrać, fajny palak, musi zagra-, zagrać teoretycznie pięć meczów, żeby pokryć straty z jakimś tam, no nie wiem, z, z jakimś lekkim bonusem, żeby ten jeden mecz mu się jakby wyrównał. Mam nadzieję, że też widzicie, jak, jak on gra w porównaniu do tamtych ziomków, których oglądaliśmy, czy tam Europa, czy mm, top jeden na, na świecie. Że widać czarno na białym, jak gra on i jak grają tamci. I mam nadzieję, że wy też, że wy też to widzicie. Tutaj co prawda nie jest taki, wiecie, poziom top tier y, tych teamów na, na świecie, ale na premierach jest to, jest to w zupełności, jak widzicie, wystarczające, żeby kasować. Też no, przeciwnicy mają taki rating, a nie inny. Być, być może inaczej by, by się grało, inaczej by wyglądała gierka, kiedy, kiedy grałby na ludzi, którzy mieliby po dwadzieścia parę tysięcy. No nie wiem, zobaczymy, jeśli ta topka się zmieni, ale, aczkolwiek wątpię na świecie, bo dalej jest y, tricky. Ale on chyba jakoś laguje. Zaihu, który jest tam, y, D jeden. On ma piętnaście tysięcy. Tak zerknijmy sobie jedną rundkę, jak, jak on gra, jak on pikuje. Tutaj było takie strzelanie, nie wiem, jakbym Szeligę obejrzał chwilę. Jest takie, wie-, wiecie, strzelanie, trochę tutaj A D w biegu podczas strzelania.
No nic. W każdym razie dajcie znać, co sądzicie o nim, jak porównujecie Doru do, do tych, których oglądaliście już, no, może trafiliście na tamte filmiki na moim, na moim kanale. Też druga sprawa, jeśli chcielibyście topkę z Chin, jak tamten goziomek gra, ten y, oddział specjalny do spraw krwinek, <laughs> czy coś tego typu. Jak, jak znajdziecie konto, dajcie, dajcie cynk, to coś tam obejrzymy. I, i ewentualnie kogoś z Europy może. Tam widziałem, że tam jakiś chyba jeden czy dwóch Polaków jest, jeśli mm, dałoby radę też jakieś ich zobaczyć meczyki, spoko by było. Także z mojej strony to tyle, trzymajcie się i pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego i do następnego. Cześć!